Witam wszystkich serdecznie na podsumowaniu roku sezonu grzewczego dwadzieścia cztery łamane na dwadzieścia pięć. No więc tak, piecyk przetrwał pierwszy sezon. Jeszcze co prawda się tam grzeje, bo dogrzewam bufor, ale to już jest takie bardziej na ciepłą wodę użytkową i delikatne przepalenie. No ale wracając do tematu. A nie, tak łatwo nie będzie. Pierw jeszcze chciałem Was poprosić o kliknięcie tego guziczka subskrybuj, bo słabo to tam idzie. No a łapkę w górę, w dół, jak tam uważacie, jak ocenicie moje wypociny. No dobra, a teraz kwestia formalne załatwione, jedziemy z tematem. Więc tak, piec przeszedł pierwszy sezon grzewczy. Jestem z niego bardzo tfu, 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 zadowolony. Zużyłem około osiemset kilo węgla. Taką ta skrzynia ma, mieści dwieście. Takie skrzynie poszły cztery, więc osiemset kilo węgla poszło <clears throat> przez komin. I do tego tu na chwilę obecną została jedna, jeden chwyt. Takich chwytów spaliłem około trzech przez sezon grzewczy. Także tak, to tu już jeden chwyt z tego jest pocięty, poszatkowany, się suszy. Jeszcze trzeba trochę pociąć. Niech on ładnie sobie dosycha, a tam dokupić i ułożyć. No i muszę wam powiedzieć, że przez te zbliżające się wybory stwierdziłem, że trzeba zakupić węgiel. Bo jak nam tęczowy Rafałek wygra i nasz bonżurek na spółkę z Tuskinio zacznie rządzić, to nie wiadomo, czy w przyszłym sezonie grzewczym nie będziemy palić słońcem, a grzać miłością. Więc dokupiłem już węgielka. Tu już jest dosypany nowy. I zaraz wam coś pokażę. A tu mamy już ułożone w zapas w workach. Także wziąłem się i zapakowałem pięćset kilo. Jeszcze jeden taki kurs trzeba będzie wykonać. Tak wygląda palący się piec.
Coś tam widać z komina. Żeby nie było, że M P M w ogóle nie kopci. Jest w trakcie rozpalania się. No także wracając do tematu. pięćset kilo jest zatankowane. Jeszcze pięćset trzeba będzie dowieść. I zapas na przyszły sezon byłby zrobiony. Za węgiel płaciłem tysiąc dwieście za tonę. Nie wiem, jak to się ma w skali kraju. Myślę, że taka cena umiarkowana. Także wracając do naszego piecyka. Jestem bardzo zadowolony. Oby przyszły sezon też się tak sprawował. No to by było na tyle, co wam chciałem powiedzieć. Budowa bufora oczywiście się nie skończyła. Mało tego, jakiś idiota poustawiał tu kartony. I teraz nawet jakbym chciał, to tu deski nie włożę już, nie? Bo muszę z nią wjechać od góry. No ale to tak mówię wam, to tak jest właśnie taka współpraca. Pierw se narobię pod górę, później będę to ściągał. No ale to z czego? No dobra. Widzicie, kawkę musiałem sobie postawić sam, bo mi subskrypcji nie chcecie nazbierać. I YouTube nie chce płacić. Takie to chamstwo i prostactwo, nie? Z tego YouTube'a. No dobra, pozdrawiam wszystkich serdecznie. Łapeczka i subik.